Powiem ci coś, co może cię zdziwić. Jeśli porównujesz się do innych kobiet, to to nie twoja wina. Naprawdę. Wciągnięto cię w grę, której nie da się wygrać. W grę, w której zawsze znajdzie się ktoś ładniejszy, szczuplejszy, bardziej ogarnięty, z lepszym życiem. Przynajmniej na Instagramie. Ale dzisiaj? Dzisiaj pokażę ci, jak wyjść z tej gry. Jak zacząć czuć swoją wartość, nie powierzchowną, nie chwilową, ale prawdziwą. Taką, która zostaje nawet wtedy, kiedy świat dociska najmocniej. Jeśli masz czasem wrażenie, że inni pędzą, a ty stoisz, albo że inni wyglądają jak milion dolarów, a ty czujesz się jak wersja próbna, to ten odcinek jest dla ciebie. Nie po to, żeby cię pocieszyć, po to, żeby cię przebudzić. Dlaczego porównujemy się z innymi? Zacznijmy od tego, o czym nikt nie mówi. Porównywanie się jest automatyczne. Twój mózg robi to, zanim ty w ogóle zdążysz to zauważyć. To dlatego jedna fotka idealnej dziewczyny potrafi zepsuć ci humor na pół dnia. Nie dlatego, że jej zazdrościsz, ale dlatego, że twój mózg od razu ustawia ranking. Ona wyżej, ja niżej. I wiesz, co jest najgorsze? Ten ranking jest fałszywy, bo opiera się tylko na tym, co widać z zewnątrz, a nie na tym, kim naprawdę jesteś. Widzisz? W porównaniach nigdy nie bierzesz pod uwagę swoich mocnych stron, widocznych i tych ukrytych. Mechanizm, który cię niszczy. Porównywanie działa jak powolne zatrucie. Najpierw myślisz, muszę bardziej, później muszę być jak ona, a na końcu robisz najgorszą rzecz, nie jestem wystarczająca. I wtedy zaczynasz przesadnie się starać, poprawiać coś w sobie, gubić siebie, a czasem nawet karać siebie za to, że nie jesteś idealna. I tu właśnie zaczyna się spirala niskiej wartości. Wartości, której nigdy nie zabrakło, tylko została zakopana pod oczekiwaniami. Punkt przełomowy. Teraz powiem coś ważnego. Każda kobieta ma swoje terytorium wartości. Nie do porównania, nie do skopiowania, nie do podrobienia. Ty też. Tylko że przestałaś tam zaglądać. Skupiasz się na czyichś sukcesach, a nie na swoich możliwościach, na cudzych cechach, a nie na swoich atutach. A teraz wyobraź sobie, że przez miesiąc przestajesz patrzeć na to, co mają inni.
I zaczynasz patrzeć na to, co możesz zbudować ty. To nie zmieni twojego życia. To je zresetuje. Trzy kroki, które przywracają poczucie wartości. Dochodzimy do sedna, bo możesz wiedzieć, że porównywanie cię niszczy, ale dopóki nie masz narzędzi, będziesz robić to dalej. Dlatego w tej części chcę dać ci trzy konkretne kroki, które naprawdę zmieniają to, jak patrzysz na siebie. I jeśli wdrożysz chociaż jeden z nich, zobaczysz różnicę szybciej niż myślisz. Krok pierwszy. Oddziel wygląd i wartość, bo to nie są synonimy. Pierwszy krok jest trudny, bo całe życie uczono nas, że wartość kobiety zaczyna się od tego, jak wygląda. I kiedy widzisz bardziej wysportowaną, ładniejszą, młodszą, zgrabniejszą, twój mózg automatycznie reaguje. Ona jest lepsza ode mnie. Ale prawda jest taka, że wygląd jest cechą, nie walutą wartości. To, jak wyglądasz, nie mówi nic o tym, jak kochasz, jak wspierasz ludzi, jak tworzysz, jak się podnosisz po porażkach, jak się rozwijasz. Zrób to ćwiczenie. Napisz dziesięć rzeczy o sobie, które nie mają nic wspólnego z wyglądem. Coś, co doceniają inni. Coś, co czyni cię wyjątkową. Właśnie to jest twoja prawdziwa waluta. Nie cyferki na wadze, nie porównania na Instagramie. Tylko to. Krok drugi. Zdefiniuj, co dla ciebie znaczy bycie wartościową. Drugi krok jest jak reset, którego nikt nas nie nauczył, bo my porównujemy się do ludzi według czyichś standardów, nie swoich. Kiedy myślisz, tamta ma lepszą pracę, tamta jest bardziej ogarnięta, to czy kiedykolwiek zapytałaś siebie, czy ja w ogóle chcę tego, co ona ma? Bo bardzo często porównujemy się do życia, którego nawet nie pragniemy, tylko że wydaje nam się lepsze. Usiądź i zapisz, co dla mnie oznacza sukces, co dla mnie oznacza spokój, co dla mnie oznacza atrakcyjność, czego ja chcę, a nie co powinnam. Kiedy zaczniesz mierzyć siebie własną miarą, porównywanie traci sens, bo nagle widzisz, że idziesz inną drogą, nie gorszą, nie lepszą, po prostu swoją. Krok trzeci. Naucz się wyprzedzać porównania, zanim przejmą kontrolę. Trzeci krok jest najbardziej praktyczny. Zamiast walczyć z porównaniami, naucz się je wyprzedzać. Jak? Po pierwsze, obserwuj swoje wyzwalacze. Może porównujesz się głównie rano, może wtedy, kiedy jesteś zmęczona, może wtedy, kiedy scrollujesz profile, które są tak nierealne, że nawet one nie wyglądają tak w rzeczywistości.
Świadomość wyzwalacza równa się połowie sukcesu. Po drugie, zmień środowisko. Jeśli są profile, po których czujesz się gorsza, to to nie jest inspiracja, to jest trucizna. Usuń, wyłącz, ogranicz. Twoja psychika to nie śmietnik. Nie musisz przyjmować wszystkiego, co ktoś wrzuca do sieci. Po trzecie, natychmiastowa kontrmyśl. Za każdym razem, kiedy pojawia się myśl, ona jest lepsza, dodaj, ale ja nie muszę być nią, żeby być wartościowa. Twój mózg potrzebuje powtarzalności, nie perfekcji. Powtarzaj tę kontrmyśl przez dwa tygodnie i zobacz, jak zmienia się sposób, w jaki patrzysz na innych i na siebie. Twoje życie to nie ranking. Twoja wartość nie zależy od tego, ile ważysz, co osiągnęłaś, jak wyglądasz, czy ile masz followersów. Twoja wartość jest faktem, a wszystko, co robisz w życiu, to tylko wyraz tego, co już masz w środku. Kiedy zrozumiesz to naprawdę, porównania staną się zbędne. Bo jak porównać coś, co jest wyjątkowe? A teraz, zanim pójdziesz dalej, chcę zostawić ci dzisiejsze motto. Twoja wartość rośnie, kiedy przestajesz udowadniać ją innym, a zaczynasz zauważać ją sama. Jeśli ten odcinek był dla ciebie ważny, zostaw łapkę i zasubskrybuj kanał Kobiece Zasady. Napisz w komentarzu, jakie porównanie dziś świadomie odpuścisz. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Kobiecych Zasad.